Hej słodziaki, a dzisiaj razem z Kitkiem będziemy wymieniać się naszymi rysunkami, ale musimy...
Siemanko! Tworzyć influencerów, wy macie oczywiście ich zgadnąć, ale nie mówimy sobie wzajemnie, kto kogo rysuje, a jednocześnie musimy sobie pomagać, ponieważ jest to rysowanie w parach.
Innymi słowy musimy stworzyć wspólny rysunek, ale nie wiadomo kogo. Okej, super, Kitek.
To będzie bardzo ciężkie, bo ty musisz się domyślić, no.
Słuchaj, Kitek, pierwsza zasada jest taka, czyli od razu jak zaczynamy rysować, czyli jak mamy pierwsze płótno, musimy zrobić najbardziej charakterystyczną rzecz, żeby ta druga osoba się szybko domyśliła.
A co ty na to, żebyśmy rzucali sobie słowo klucz?
Klucz. Dobra.
Słowo klucz też dla widzów. Dobra, to co, wchodzimy? Jesteś gotowa?
Tak, i jeśli chcecie więcej odcinków z rysowania, koniecznie pod tym filmikiem zostawcie 3000 łapek w górę, a my zaczynamy na 3, 2, 1, joj! I czemu ja nie mam? No halo?
Dawaj, dawaj, nie znaleziono partnera. Ej!
Halo? O, jest, już, dobra.
Ej! O, jest, dobra.
Piggy Bank Ice Cream może być, bo to i tak jest nieistotne.
Nie, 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 ja wybieram słowo klucz. Kaczuszka.
O kurczę, to co ja mam? O nie, zaczął się czas, a jeszcze nie wiem, kogo ja rysuję. Dobra, czekajcie. Już wiem, już wiem, dobra. To też moje ice cream, to też jest słowo klucz.
Co?
Tak.
Da się tutaj cofać? W ogóle rysować? Da się, dobra.
Dobra.
O, ja cię kręcę, to jest strasznie ciężkie.
Ojejciu, pamiętaj, ice cream to też jest słowo klucz. Słuchajcie, ja nie wiem, jak ja Kitkowi mam pokazać, kto to jest.
Będziesz musiała po mnie poprawiać, bo ja nie potrafię rysować, wiesz?
Ja ci już będę takimi troszeczkę szyfrem mówiła, ale też żebyś się zorientował, o co chodzi, o kogo chodzi.
Są włosy, widzowie, ale nie do końca wiem. Pamiętasz słowo, czyli tak, słowo ice cream jest u ciebie, a u mnie jest kaczuszka, tak?
Tak. U mnie ice cream, więc ta osoba albo grupie, w której była, były lody związane właśnie z nimi, więc to na pewno ja rysuję jedną osobę z tej grupy.
O matko. Ojeju, to jest ciężkie.
No wiem, że jest ciężkie.
Może ja ci twarz zostawię, ja zrobię włosy, tak, tak.
Ale ja nie wiem, czy ja się domyślę. Ty masz kaczuszka?
Kaczuszkę ci dałem, powinnaś się domyśleć.
Dobra. No ja ci daję już podpowiedzi na tym. Pieprzyki nie wiem, w którym miejscu, ale jest trochę tych pieprzyków. Kolor oczu chyba jest brązowy. Zdążę jeszcze zrobić? Zdążę. A, 4! Dobra, zdążyłam tyle, wybacz. Słuchaj, ty masz lody, czyli ta osoba miała Co to jest?
Co to jest? Co to jest?
Kitek, to jest wiadro?
Ja...
Z miską, z ręcznikiem?
Naprawdę aż tak powiedziałeś, że tak źle rysuję. Kto to jest? Ice cream, tak?
No, tak, ice cream. Mało tego, tam masz podpowiedź. Narysowałam coś na tej osobie.
Rzęsy narysowałeś, że ma zęby?
Mhm.
Lody, zęby?
Kaczuszka i blond. Wydaje mi się... Kurczę, nie wiem, czy to Julia Żugaj? Nie wiem, no spróbujmy. Zróbmy bezpieczną rzecz, a ty tutaj dokończysz. Ajdź, nie, nie, nie. Czy to jest cofnij?
Wiesz co, ja po prostu ciało dorysuję, co ty na to?
No ale Kitek!
Zrobimy tak?
Musisz zgadnąć.
Ale ty już całość narysowałaś, ja nie wiem, jak mam zgadnąć.
Jak to nie wiesz?
Mam jedną osobę w głowie, jedną.
No to musisz powiedzieć. Powiedz, może ci się uda.
Wiem, a dorysuję dwa elementy dorysuję.
A jaki ona ma kolor oczu? Dobra, jeśli to jest ta osoba, o której myślę, Julia Żugaj, to by był zielony. Czy ty narysowałeś Julię Żugaj?
Nie mogę ci powiedzieć, to widzowie mają zgadywać.
Aha, czyli ja dopiero na samym końcu się dowiem, czy dobrze rysuję.
<laughs>
A już? Co to? Kitek, co to jest?
A miał być piesek.
Dobra, to ja skończę tego pieska jej. I może zgadniesz.
<laughs> Okej, dobra.
Oj, nie, nie tak.
To ja może narysuję usta. O, nigdy nie rysowałem ust, więc to będzie bardzo ciekawe. Jak się rysuje usta?
No jak to jak?
Nie, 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 widzowie, jeszcze raz, jeszcze raz.
Po tym piesku powinieneś odnaleźć, kto to taki. I też w sumie ice cream będą związane z tym pieskiem, więc to już jest w ogóle bardzo duża podpowiedź, Kitek.
Wyszła mi, że jest zdenerwowana, wiesz? Dasz radę to poprawić?
Ten piesek też miał swoje ice cream. Już na pewno wiecie.
O, wywalimy język.
Ja wiem, że wy wiecie. Jeśli ktoś wie, to napisze w komentarzu. A w sumie to jest już dwie osoby, bo ten piesek też jest influencerem.
Wiecie co? Ja może to cofnę.
Ale co, cofasz moje? I tak nie wolno cofać mojego.
Twojego nie mogę cofnąć. Miałem narysować usta i język, ale powodzenia, życzę, że to poprawisz.
Matko.
<laughs> No ja wiem, kto to jest. Ja mogę zgadywać, ja mogę zakończyć w tym momencie.
No to mów. Ja już zgadywałam twoje.
U siebie od razu się skapnąłem, za dużo mi podpowiedziałaś, to jest Wersow.
Tak, to jest Wersow. No bo jest tak, ice cream.
Tak? I dlatego chciałem narysować burzę.
Ekipa miała swoje ice cream i Wersow przecież miała od chmurki też lody były.
Okej, ja chciałem narysować burzę, wiesz?
Chciałam zęby zrobić, bo ona teraz zrobiła te białe właśnie zęby, dlatego myślałam, że z tym skojarzysz.
No i dlatego ja burzę. No skapłem się od razu, tylko moja burza wyglądała...
A, ty burza, ale burza jest Friza, Kitek.
Przecież to jest ich wspólny piesek, no.
To jest Friza, a ona miała chmurkę.
Tak? No to Pipi jest moja.
Tak. I kurczę, ja nie wiem, co mam... A, wiesz co, wiem. Jeśli to jest Julia Żugaj, to ja jej zrobię pomarańczowy strój. I mi się skojarzyła Julia Żugaj z kaczuszką. Bo ona miała taką dramę kaczuszkową, czy nie?
No bo... Nie, tam było, że ona miała ten swój przebranie kaczuszki. Przecież ona była kojarzona z kaczuszką.
O! No to dlatego mi się wydawało, że kaczuszka jest tematem przewodnim u ciebie.
Koniec, tak?
Czekaj, no. No i co, Julia Żugaj, może jeszcze dorobimy jej włosy, bo taki tak mało jej tego zrobił tutaj. Bo ona ma takie tutaj, wiecie, długie. Tu.
Ja zawsze jakoś dziwnie rysuję serduszka.
Jest pięknie. Brwi jej nie zrobiłeś! Ej, wiesz, że śmieję się, że Fausti zainspirowała się moimi brwiami, bo ostatnio ma różowe.
A to ty robiłaś, nie ja. Ja nie umiem rysować.
<laughs>
Serio? Ma różowe brwi?
A ja dzisiaj nie mam! O nie! Ej, zrobiłam mi tylko jedną brew.
Dobra, chodź zobaczymy na wystawie. Chodź, idziemy na wystawę szybko.
Ojej, to będzie porażka, czekaj. Tutaj widzę kogoś.
<gasps> Ale chodź tu, ładnie.
O, tu jest Kitek, czy to jest Julia Żugaj?
Tak, to była Julia Żugaj. A to jest Biedronka, tylko że ma ogonek.
Jest! Co?
No zobacz, ładnie.
Wersow. O, przedstawiałeś. Ej, udało nam się.
No.
Czemu? Kitek, co to jest?
Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia.
Ale udało nam się. Ja zgadłam i ty zgadłeś. A widzowie zgadliście?
Bardzo ładnie ktoś pszczółkę narysował, zobacz. Damy lajka, dajmy lajka pszczółce, super.
Fajne. Ale gdzie, gdzie, gdzie? No, urocza.
A tu ktoś narysował gadki.
Okej. Runda druga, Kitek. I zobaczmy, właśnie zróbmy tak, że temat przewodni jest tematem na tego influencera. To było fajne.
Czemu to jest Zygzak McQueen?
Gdzie? O, bo rysuję sobie. Chodź!
Ciekawe, co narysuje Zygzak McQueen, widzowie.
Chodź tu, Kitek! No chodź!
Dobra, idę już. Dobra, para.
Czekaj, bo jeszcze mi się nie wyświetliła.
Nie znaleziono partnera! Możemy się połączyć? O, no teraz jest.
O, teraz.
O matko.
Ojoj. Pary. Ej, ja nie mogę kliknąć, czekaj! Ej, serio nie mogę, bo mi się zacięło.
Okej, ja wybrałem.
Ej, ja nie mogę.
No to możemy jeszcze raz. Nie da się wyjść.
Pomocy! Zacięło mi się.
Teraz ty zacięłaś mnie.
Dobra, kliknęłam cokolwiek.
O, mi wystartowało.
Dobra, to ja temat przewodni zły wybrałam.
No ja mam nerd.
A ja lightning, błyskawica. Czy ktoś z influencerów mi się...
Ale to...
Dobra, nie, ja robię kogoś innego, bo ja nie dam rady tak. I kogo mogę zrobić?
No ja nie mam zielonego pojęcia.
Kogo mogę Zrobić? O, okej, już wiem, już wiem. To musi być łatwe, żebyś na początku od razu zorientował się. Ja już wiem, kogo zrobić. A ty już wiesz?
Nie mam zielonego pojęcia.
Widzowie szybko zgadną. Słuchajcie, przez to, że nie kliknęłam tematu, teraz zrobimy tak banalnie, że od razu Kitek zgadnie bez tematu. Ja jestem za.
Możemy tutaj to skipnąć, tak bym to powiedział.
Ja już robię.
Tak?
No, zgadniesz bez tematu, spokojnie.
Nie zgadniesz. Akurat nie ma szans, żebyś zgadnęła.
Czemu?
No nie ma szans. Zastanówmy się, kogo ja chcę narysować w ogóle.
Ty masz tej osobie, komu ja rysuję, dorobić jakieś też takie szczególne rzeczy, żebyś wiedział, czy to na pewno ta osoba. Cechy charakterystyczne. Szybko. O matko, 10 sekund. A, dobra, nie zdążę już nic więcej.
Nie, nie zdążyłem!
Kto to jest?
Ej, nie, to się nie liczy! To jest za łatwe!
Kto? Czy to jesteś ty, Kitek?
Nie!
Jak to nie?
Czemu to niby miałbym być ja?
To jesteś ty.
A po następne to jest nie fair, bo ja od razu wiem, kto to jest. To nie możesz koloru włosów narysować na pierwszym zdjęciu.
No i dobrze. Ale Kitek, ty nie miałeś podpowiedzi z tematu, a ty jesteś nerdem? Czemu ty jesteś nerdem?
A nie jestem nerdem, ja dużo siedzę przed komputerem.
No dobra, będziesz nerdem.
A skąd wiedziałeś, że to ja? Przecież nawet nie zdążyłem tam nic narysować.
Jak to nic? Narysowałeś.
No dobra, to teraz ja muszę tutaj narysować. <gasps> Wiem, musimy przerobić fajnie Agę.
Ty masz dzisiaj chyba taką bluzkę, którą ci rysuję. Nie jestem pewna, czy masz ją dzisiaj na sobie. Miejmy nadzieję. Agę.
Śnieżno-biały uśmiech.
Kto z widzów zgadnął, że rysuję Agę?
Przepraszam cię, Aga, będziesz wyglądać śmiesznie.
Aga, miejmy nadzieję, tego nie obejrzy, a widzowie jej tego nie wyślą. Dobra!
Tak, nie wysyłajcie tego Adze, dobra?
Nie wysyłajcie. Ty masz zielone oczy, to ci zrobię zielone.
Co możemy Adze dorysować?
Pupila! Przecież ona ma nawet sklep.
Wiem, ona jest fanką Harry'ego Pottera. Czy nie jest?
Ej, nie zdąży... Kitek, czy co to jest? Co to za zęby?
<laughs> No ładny, śnieżno-biały uśmiech.
Szablozębna Aga.
A co ty zrobiłaś mi?
Jak to co?
Co to ma być? Co to jest w ogóle?
Oczy chciałam ci zrobić.
A gdzie jest mój naszyjnik, który rysowałem?
Rysowałeś naszyjnik? Ja myślałam, że tylko bluzkę.
Był naszyjnik.
A, to przypał. Aga chyba lubi kolor niebieski, co nie jako bluzkę.
Kiedy mam wąsy, wytłumacz mi.
No bo jesteś kitek.
Dobra, też chcę zrobić śnieżno-biały uśmiech. Choć nie, ja mam bardziej ciemniejsze takie zęby.
No ja też. Ale podobno żółta kość zęba to mocniejsze zęby.
Damy se full żółte.
Tak mi dentysta zawsze <laughs> mówił.
Damy se takie żółte zęby.
Tak się pocieszam!
Yeah!
Żółte też są ładne. Zróbmy modę na żółte zęby.
Nie, no to nie przejdzie. Ale nie przejmujcie się, są różne, różne rodzaje kości, więc to potem...
Jak nie przejdzie. No mówisz, że jeśli jest żółta kość, to podobno jest najsilniejsza. Tak mi zawsze mama i dentysta mówił.
Wyglądam, jakbym sobie zszył. O, no i teraz od razu lepiej, widzowie. Włosy sobie muszę przedłużyć, bo ja teraz mam długie włosy. No, tutaj sobie dam, o.
Ale brodę masz!
O, i bro, o właśnie, dobrze mi powiedziałaś.
Kitek, zapomniałeś o brodzie. Coś mi ta bluzka nie wyszła.
No nie! Szybko!
Nie, bluzkę zawaliłam, przepraszam.
<laughs>
Matko, wygląda jak kiełbasa. To nie jest broda, to jest kiełbasa.
Co ty zwyzywała? Widzowie, ona mnie zwyzywała, jaka kiełbasa. Ja miałem Harry'ego Pottera narysować.
Ktoś w ogóle z widzów spytał pod jednym filmikiem, co oznacza twój wisiorek, a twój wisiorek to jest po prostu tylko tak naprawdę tak, ozdoba z trzema cyrkoniami.
Ozdoba. Czy Aga jest fanką Harry'ego Pottera?
Aga Lubi. Ostatnio otwierała kulę nawet z Harry'ego Pottera, więc lubi.
Rysujemy jej kota na bluzce. Ona lubi psiaki, ale od dzisiaj będzie kociarą.
Ale nie, koty też ma. Ona też ma przecież koty, no.
Dobra, jest kociarą, jest kociarą, jest kociarą od dzisiaj.
Nie, ja wiem, co ja powinnam ci zrobić, tylko ja nie wiem, czy zdążę. Zamiast uszu. No bo jesteś nerdem, tak?
Ja nie wiem, co ja mogę Adze dorysować, no ty po prostu przesadziłaś. Za dużo rzeczy, ty za dużo szczegółów rysujesz w pierwsze 30 sekund.
Ale o to chodzi, ty masz wiedzieć.
Nie o to chodzi, właśnie chodzi o to, żebyśmy się...
My mamy zrobić super wizerunek influencera.
Dobra, Aga, przerabiam ci włosy, będziesz miała niebieskie od dzisiaj. I, o, zawsze chciała mieć...
Niebieskie? Czemu? Ej, Kitek, nie niszcz mojej pracy.
Aga zawsze chciała mieć niebieskie pasemka.
Kitek.
Dzwonię do Agi, ona ci powie, że ona zawsze chciała mieć takie niebieskie pasemka.
Mhm. To dzwoń do Agi.
100%. Aga, przefarbuj się tak.
Dobra, skończyłam. Sądzę, że będziesz zadowolony.
Ja też. Zygzak skończył rysować.
Czekaj, a tu jest ta, dobra.
Zapraszam, zapraszam, za mną.
Idziemy, idziemy, idziemy. No mówię, słuchawki ci dorobiłam.
<laughs> Dobre.
Fajne?
Ej, a gdzie jest moje? A gdzie jest? A tam jest, po tamtej stronie.
Gdzie?
Po tamtej chodź.
A w drugiej, okej.
Dostałaś 32 lajki ze mną, a to 20, fajnie.
A!
A tutaj?
Lilia Żugaj dostanie ja. Pizza jest ładna, damy lajka.
No, pizza jest ładna, damy lajka.
O, co? Ej, w sumie fajnie, pasuje jej do bluzki. I twój podpis na jej koszulce?
<laughs> No kota jej narysowałem, no nie narzekaj. Ej, ale ładny prezent, też ładnie. Bardzo fajnie tutaj rysują osoby. Ostatnia runda.
Jeszcze jedna? I podpowie nam temat, czyli temat totalnie bierzemy do influencera. Karaoke, milkshake, Harry Potter. Wezmę Harry Potter, bo jeszcze ktoś się znajdzie, który Harry'ego Pottera lubi.
Mam perkusista.
Kurczę, kto lubi jeszcze Harry'ego Pottera?
Dolly House, to znaczy Dolly House?
Domek dla lalek?
Dom dla lalek, okej.
Harry Potter, kto jeszcze lubi Harry'ego oprócz mnie i Jagi? O nie, ale się zrobiłam.
Razem robimy Harry'ego Pottera, czy ja mam Dolly House robić?
Nie, ja mam temat Harry Potter, ty masz swój, który wybrałeś.
A jak ja mam zrobić domek dla lalek?
No to ktoś, kto lubi lalki zbiera.
Okej, niech będzie.
Czekajcie, Harry Potter. Oprócz mnie Jagi. Kto jeszcze lubi? Szybko! Ktoś z Gen Z? Czy ktoś z Gen Z lubi Harry'ego Pottera? Pomocy!
Tak, jedna osoba ze starej ekipy lubiła i to bardzo, jest wielką fanką.
Tak?
Ale to jest nie fair, bo ja już wiem wtedy.
No to nie, to ja nie mogę tej osoby zrobić. Kurczę.
A wiesz, o kim mówiłem, czy nie?
Wiem. Murcik zrobiła. To lubi Harry'ego oprócz mnie. Dobra, nie wiem, czy zgadniesz, ale ta osoba na TikToku jest i lubi Harry'ego Pottera.
Zgadłem.
Tak?
Już wiem.
Zobaczymy, jak zobaczysz po moim, wiesz, wideo.
Czekaj, czekaj, zobaczymy, czy skapniesz się, o kim mowa. O matko, nie!
Ktoś, kto bardziej przegląda TikToka, może kojarzyć tę osobę i ta osoba bardzo lubi Harry'ego. Co? Kitek, czy to jestem ja? Czy to są moje różowe brwi, których dzisiaj zapomniałam?
No. Dużo osób ma różowe brwi. Przestań myśleć od razu, że to ty.
No, teraz Fausti po mnie wzięła, więc tak. <laughs> Dobra, czekaj, zrobimy mnie. To ja muszę być ładna, ale czemu mi takie włosy zrobiłeś? Czemu ty w ogóle koloru skóry nie robisz? Od razu wtedy ładniej to wszystko wygląda.
Bo ja się staram jak mogę, rozumiesz? Ty nie zrozumiesz tego, jak ktoś nie potrafi rysować, to dla mnie to już jest naprawdę wyczyn.
Zrobimy różowy sweterek. Ja nie lubię golfów. Bluzeczkę muffinkową. Muffinkowa bluzeczka. Raz proszę.
Aha, nie mogę...
A ty wiesz, kogo ja rysuję? W sensie, że ta?
A, nie, znaczy domyślam się, ale...
Nie jesteś pewien?
Ja mam teraz specjalne zadanie, w której utrudniamy muffince rysowanie.
Jak to specjalne zadanie? Kitek. O matko, ci co to oceniają, nie bądźcie dla nas surowi.
<laughs>
Czekaj, nie zdążę koloru skóry, nie! Kitek, zaczynaj od koloru. Co?
Nie, nie zgadłeś, to nie jest ta osoba.
Co ty mi tu zrobiła?
Czemu kot?
A czemu nie?
To nie jest ta osoba, ja muszę to zakryć.
A kogo ja miałem niby na myśli?
No nie wiem, no ale na pewno nie osobę, którą ja rysuję.
Tak? Na pewno?
Na pewno.
No dobrze, to niech nie będzie. A czemu mi tak zepsułaś to?
A czemu ty mi tak zepsułeś?
Nie, ty mi zepsułaś to, to jest nie fair. Dobra, ja tu przemalowuję cię całą.
Ja też przemalowuję, bo to nie wygląda dobrze.
Dobra, będziesz miała taki kolor.
Ej, no nie, zepsułeś mi teraz wizję artystyczną.
Jaki ty miałeś kolor oczu?
Dzięki.
Dobra, wiem jaki ja, przestań już. Jak się zdenerwowała!
Dzisiaj mam inne widzowie, ze względu na odcinek, który dzisiaj nagrywamy.
Właśnie proszę się mnie nie czepiać, jak ty zmieniasz kolor oczków.
Ale rzadko wkładam soczewki.
Przerażający wzrok mufinki.
Dzięki. Ale nie wiem, czy zdążę zrobić, bo ona czasem ma taką kitkę.
<laughs> To będzie mistrzostwo.
10 sekund, czy ja zdążę? Nie, no porażka. Ej, czym więcej rysujemy, tym gorzej mi to wychodzi. To miała być kitka. O nie.
Nie!
<laughs>
Halo? Halo, mufinka?
Nie! Nie! Nie!
Czego?
Co się stało?
Co? O co ci chodzi? Co się stało?
Nie dam rady! Coś ty mi zrobił! Nawet moich różowych brwi tu nie będzie widać.
<laughs>
Czekaj, muszę to naprawić, chociaż jakoś, proszę! Brązowe oczy mam, geniuszu!
Przecież wiem, że masz brązowe.
A mi czarne zrobiłeś.
Nie, akurat wiem, jakie masz.
Mateczko, próbuję zrobić moją twarz.
Nie zdążyłem!
Coś mi nie idzie. Przez ciebie.
Nie, nie, nie. Jakbym sam rysował, to bym miał sztos.
Ja też bym miała sztos.
Nie, nie, nie. Ja zawsze wygrywam z tobą. To jest prawda.
Nieprawda. Ale czemu jestem aż taka różowa? To a w Robloxie w sumie jestem różowa. Dobra, to odwzorowałeś mnie z Robloxa.
Mam wrażenie, że wiem, kogo rysuję, ale tak sobie dorysuję.
No, kogo? Powiedz. Jeśli wiesz, to powiedz.
Nie mogę na razie, bo widzowie też zgadują.
No ale już widzowie napisali w komentarzu.
To jest specjalny dodatek, tak wiecie, o, jeszcze można byłoby tu zrobić taki fajny łańcuch, o.
Ty nie wiesz, dlatego teraz ściemniasz, bo widzowie już napisali w komentarzu, kogo rysowałam.
Baolin.
Tak, zgadza się. Baolin lubi Harry'ego Pottera, no.
Wiem, bo Harry Potter. No i tylko dlatego wiedziałem, tak to bym raczej się nie domyślił.
Bo na YouTubie, kurczę, oprócz mnie i Agi?
Dobra, zapraszam! Zapraszam, nie no, pewnie jest dużo.
O nie, to będzie porażka. Znaczy z tych osób, które ja znam, to będzie 100% porażka.
Dużo jest pewnie. Dobra, szukajmy, tam są te nasze.
To jest Aga.
Tutaj, tu zapraszam, zapraszam, tu są nasze dwa.
Dwa obok siebie, super. Czy to jestem ja? Widzowie, czy to w ogóle wygląda jak ja?
<laughs>
Ale naprawiłam. Naprawiłam trochę.
No, nie jest źle. A ja ładnie dorysowałem, zobacz.
A. Czemu korona?
A bo nie wiedziałem, co narysować.
I czemu te wąsy w ogóle? Skąd ci się Baolin z wąsami skojarzyło?
A nie, ja miałem po prostu zadanie trollować ciebie.
Dajcie znać, ile wam się udało zgadnąć w komentarzach, a my widzimy się na tym proponowanym odcinku specjalnie wybranym dla was. Buziaki, pa!